Dzień dobry. Temat lekcji dzisiejszej: obliczanie prawdopodobieństwa za pomocą drzewek. Wcześniej poznaliśmy prawdopodobieństwo klasyczne, własności prawdopodobieństwa. Teraz idziemy krok dalej do takich zdarzeń, um, obliczania prawdopodobieństwa zdarzeń za pomocą takiego modelu drzewka probabilistycznego. Drzewka w prawdopodobieństwo stosujemy wtedy, kiedy doświadczenie jest wielokrotne, czyli powtarzane. Wtedy one nam ułatwiają, powiedzmy, liczenie te prawdopodobie- tego prawdopodobieństwa. Wydaje mi się, że najłatwiej i tłumaczenie, jak się stosuje, rysuje i oblicza te drzewka, jest na podstawie przykładu. No i napisałam tutaj oczywiście w miarę proste zadanie na początku, żebyście zobaczyli, o co tak naprawdę chodzi. W pudełku znajdują się kule. Mamy pięć kul białych i cztery czarne. Losujemy dwa razy, w domyśle, że bez zwracania. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania dwóch kul czarnych, kul tego samego koloru. W pudełku znajdują się kule. Mamy pięć kul białych i cztery czarne. Losujemy dwukrotnie. I rozkładamy to jakby na takie em, części mniejsze. Czyli tak, losujemy pierwszy raz z tego pudełka z tymi kulami. No to możemy wylosować kulę białą albo możemy wylosować kulę czarną. To jest moje pierwsze losowanie. Ok, wylosowaliśmy. Teraz losujemy drugi raz. No to znowu możemy wylosować albo kulę białą, albo czarną. Albo kulę białą, albo czarną. I zauważcie, jak to drzewo wygląda, jak ja rysuję tutaj te gałęzie. Bo to rzeczywiście ma takie nazwy jak gałęzie drzewa, korzeń drzewa i liście. Drugie losowanie. Narysowałam drzewo, czyli coś, co przedstawia mi moje doświadczenie tutaj losowe. Teraz obliczam prawdopodobieństwo wylosowania. Tylko tak. Do każdej gałęzi oddzielnie. Tutaj miałam pięć kul białych, cztery czarne i wylosowałam kulę białą. I takie zwykłe prawdopodobieństwo klasyczne. No to kulę białą z prawdopodobieństwem pięć dziewiątych. Kulę czarną z prawdopodobieństwem cztery dziewiąte.
Ok. I teraz tak, jak tu wylosowałam kulę białą, to zostało mi tych kul ile? Cztery białe i cztery czarne. Tak, no bo jedną wylosowaliśmy. No to kolejną białą liczę z prawdopodobieństwem cztery ósme. Mhm. Czarną z jakim prawdopodobieństwem? Też cztery ósme. I to była ta sytuacja po lewo. Teraz po prawo. Jak wylosowałam kulę czarną, to wtedy zostało mi tak, pięć kul białych i trzy czarne. Czyli ogólnie osiem. To teraz kulę białą liczę z prawdopodobieństwem pięć ósmych, a kulę czarną z prawdopodobieństwem trzy ósme. Drugi krok do sukcesu, sukcesu obliczyliśmy prawdopodobieństwo gałęzi. Jest taka własność, że zawsze tutaj te prawdopodobieństwo musi Wam się posumować do jedynki. Można sprawdzić, czy się na przykład nie pomyliliście. Ok, tylko drugi krok za nami. Co dalej? Czytamy polecenie w ogóle, jakie prawdopodobieństwo musimy konkretnie policzyć. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania dwóch kul czarnych. To sytuacja, która mówi o dwóch kulach czarnych, to ona znajduje się tutaj. To jest czarna kula i czarna kula. I my to prawdopodobieństwo po gałęziach liczymy mnożąc, to znaczy cztery dziewiąte razy trzy ósme. To razy to. cztery razy trzy, dwanaście. <clears throat> Przepraszam. No i mamy dziewięć razy osiem, oczywiście siedemdziesiąt dwa. Co by można skrócić nawet i to jest jedna szósta. Przeczytajmy drugie polecenie. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania kul tego samego koloru. To kule tego samego koloru to oczywiście chodzi o dwie kule białe i dwie kule czarne. I co wtedy? No wtedy te prawdopodobieństwo <clears throat> to jest pięć dziewiątych razy cztery ósme, czyli pierwsza gałąź, dodać cztery dziewiąte razy trzy ósme. No i obliczmy. pięć razy cztery, dwadzieścia, dziewięć razy osiem, siedemdziesiąt dwa. Tu mam dwanaście i siedemdziesiąt dwa. Często nie warto skracać przy tym mnożeniu, bo mamy wspólny mianownik już, a później te ułamki musimy dodać, a tak z rad technicznych. trzydzieści dwa, siedemdziesiąt dwa. Takie jest prawdopodobieństwo. <clears throat> Pierwsze drzewko za nami. Ja pokrótce jeszcze opowiem, co się tutaj działo. W pudełku znajduje się pięć kul białych i cztery czarne. Losujemy dwa razy bez zwracania. Oblicz prawdopodobieństwo wylosowania dwóch kul czarnych, kul tego samego koloru. Najpierw musimy narysować drzewko, które rozkłada się na pierwsze losowanie, drugie. No, gdybyśmy losowali trzy kule, to byłoby trzecie losowanie. Rysujemy drzewko, czyli patrząc po kolei. Było pięć kul czarnych, pięć kul białych i cztery czarne, <clears throat> czyli możemy wylosować kulę białą lub czarną. Pierwsze losowanie. Później mamy drugie losowanie. No to znowu możemy wylosować kulę białą lub czarną, białą lub czarną. Z jakim prawdopodobieństwem losujemy? Na początku było pięć kul białych, cztery czarne, czyli wszystkich dziewięć, prawdopodobieństwo klasyczne. No to kulę białą z prawdopodobieństwem pięć dziewiątych, kulę czarną z prawdopodobieństwem cztery dziewiąte. Lecimy dalej. Jeśli wylosowaliśmy jedną kulę białą, bo o tym mówi ta gałąź, to białych nam zostały cztery i cztery czarne, bo czarne były nieruszane. To teraz kolejną białą liczymy, losujemy z prawdopodobieństwem cztery ósme, a czarną z prawdopodobieństwem też cztery ósme. Ta gałąź mówiła o tym, że wylosowaliśmy czarną kulę, czyli zostało nam teraz pięć kul białych i trzy czarne. No to kulę białą losujemy z prawdopodobieństwem pięć ósmych, no bo już jest jedna kula mniej, a kulę czarną z prawdopodobieństwem trzy ósme. Obliczone jest prawdopodobieństwo gałęzi. Następnie losujemy prawdopodobieństwo te, które konkretnie już nas interesuje w zadaniu, czyli w pierwszym podpunkcie było, że chcemy obliczyć prawdopodobieństwo wylosowania dwóch kul czarnych, czyli to jest ta gałąź na zielono, czarna, czarna. I prawdopodobieństwo się mnoży po gałęziach. cztery dziewiąte razy trzy ósme. No i wychodzi wynik. W podpunkcie B mamy oblicz prawdopodobieństwo wylosowania kul tego samego koloru. Ten sam kolor, czyli oczywiście dwie białe i dwie czarne. No to dwie białe to jest gałąź ta, pięć dziewiątych razy cztery ósme, a dwie czarne to jest cztery dziewiąte razy trzy ósme. No i tutaj już mamy mnożenie ułamków i dodawanie, także szkoła podstawowa. Pierwsze zadanie za nami. Mam nadzieję, że nie wygląda zbyt strasznie. No to zadanie może następne z owocami. W koszyku znajdują się owoce. Pięć mandarynek, cztery banany i dwa kiwi. Losujemy no, dwa owoce. Oblicz prawdopodobieństwo, że w podpunkcie A będą to takie same owoce, w podpunkcie B będzie to banan i kiwi. W koszyku znajdują się owoce. Mamy owoce tak, pięć mandarynek, cztery banany i dwa kiwi. Losujemy dwa owoce. Oblicz prawdopodobieństwo, że wylosujemy takie same owoce albo banana i kiwi. Losujemy dwukrotnie, no to spośród tych trzech owoców oczywiście możemy wylosować mandarynkę, banana i kiwi. To jest pierwsze losowanie. Na razie prawdopodobieństwa nie liczę. No i losuję drugie owoc, drugi raz owoca. No to znowu mogę wylosować mandarynkę, banana, kiwi. Mandarynkę, banana, kiwi. Mandarynka, banan, kiwi. Jak widzicie, to drzewo już nam się tak rozrasta w szerokość. Teraz obliczamy prawdopodobieństwo. To już jest takie zwykłe prawdopodobieństwo klasyczne. Nasza omega to jest ilość tych owoców w koszyku. To mamy ich tu jedenaście. To już sobie napiszę w mianowniku, będzie mi łatwiej. Teraz mandarynkę, pięć mandarynek z jedenastu, prawdopodobieństwo pięć jedenastych. Banana, cztery banany z jedenastu, cztery jedenaste. Kiwi, dwa kiwi z jedenastu, dwie jedenaste. Pierwsza gałąź mówiła o tym, że wylosowaliśmy mandarynki, czyli mandarynek teraz mam cztery. Ale cztery z dziesięciu, no bo przecież jednego owoca już wylosowaliśmy. Banany były nieruszane, więc prawdopodobieństwo będzie cztery dziesiąte i kiwi też było nieruszane, dwie dziesiąte. Pierwsza gałąź za nami. Środkowa. Wylosowaliśmy banana, czyli teraz bananów zostały nam trzy. Czyli kolejny banan z prawdopodobieństwem trzy dziesiąte. Mandarynki nieruszane pięć dziesiątych. Kiwi nieruszane dwie dziesiąte.
Ostatnia prawa gałąź. Losujemy jed-, kiwi. Były dwie sztuki tego owocu, więc kolejne kiwi będzie z prawdopodobieństwem jedna dziesiąta. Mandarynka z prawdopodobieństwem pięć dziesiątych i banan z prawdopodobieństwem cztery dziesiąte. Drzewo wraz z prawdopodobieństwem jest już narysowane, więc przystępujemy do czytania polecenia konkretnego w sensie, jakie prawdopodobieństwo mamy policzyć, a nie jak wygląda cała sytuacja. Oblicz prawdopodobieństwo, że wylosujemy takie same owoce. No to takie same owoce to oczywiście dwie mandarynki, dwa banany albo dwie sztuki kiwi. Trzy gałęzie tutaj na zielono. Ja przypomnę, że po gałęziach pionowo mnożymy. Zatem pięć jedenastych razy cztery dziesiąte. Teraz tutaj druga ta gałąź. cztery jed-, o, to jedenaste. <laughs> cztery jedenaste razy trzy dziesiąte i ostatnia gałąź dwie jedenaste razy jedna dziesiąta. Wszędzie mamy wspólne mianowniki, więc ja nic tutaj nie skracam. jedenaście razy dziesięć, sto jedenaście, sto dziesięć. I mnożymy dalej. pięć razy cztery, dwadzieścia, cztery razy trzy, dwanaście i dwa razy jeden, dwa. Dodajemy ułamki, mamy już wspólny mianownik. trzydzieści dwa, trzydzieści cztery. Ja już tutaj nie skracam, ale oczywiście można. Na pewno przez dwa. No, przez dwa pewnie tylko. Podpunkt B. Zaraz przeczytamy sobie polecenie. Mamy wylosować banana i kiwi. No to banan i kiwi to jest banan i kiwi. No albo kiwi i banan, czyli dwie gałęzie. cztery jedenaste, pierwsza gałąź, razy dwie dziesiąte. Mnożymy. Teraz dodajemy drugą gałąź. Dwie jedenaste razy cztery dziesiąte. No i wymnóżmy i dodajmy. cztery razy dwa, osiem, sto dziesiątych, dodać osiem sto dziesiątych, cztery razy dwa, osiem, szesnaście sto dziesiątych. No, gdybyśmy skrócili przez dwa, to tu mamy oczywiście pięćdziesiąt pięć, osiem pięćdziesiątych piątych. Także drugie drzewo za nami. Jak ktoś y, czuje potrzebę, można sobie cofnąć i posłuchać jeszcze raz, żeby zrozumieć na takich łatwych drzewkach, żeby później nie mieć problemów, jeśli coś się pokomplikuje i będziemy losować naprawdę fajne rzeczy.
No to zadanie trzecie. W pudełku są cukierki. osiem krówek, pięć irysów. Dobra. Losujemy trzy cukierki. Oblicz prawdopodobieństwo, że będą to dokładnie dwa irysy i jedna krówka. Ok. W pudełku są cukierki, mamy osiem krówek i pięć irysów. Losujemy trzy cukierki. No to losujemy. Pierwsze losowanie, krówka albo irys. Drugie losowanie, krówka albo irys. Od każdej gałęzi. I jeszcze jeden cukierek. Krówka, irys. Krówka, irys, krówka, irys i krówka, irys. Także widzicie, teraz to drzewo jest takie dłuższe, albo można powiedzieć wyższe. Obliczamy prawdopodobieństwo. Wszystkich cukierków było trzynaście. Krówkę losujemy z prawdopodobieństwem osiem trzynastych, a irysa pięć trzynastych. No i teraz tak, jedną krówkę wylosowaliśmy, no to kolejną krówkę będzie z prawdopodobieństwem siedem dwunastych, no bo jest jedna krówka mniej, cukierków wszystkich jest mniej. Irysy były nieruszane, pięć dwunastych. Kolejną krówkę losujemy, no to teraz z prawdopodobieństwem sześć jedenastych, a irysy ciągle były nieruszane, pięć jedenastych. Teraz tu może przejdźmy. To jest sytuacja, kiedy wylosowana jest krówka i irys, czyli krówkę mamy teraz o jedno mniej, czyli siedem jedenastych i irysa mamy jednego mniej, czyli cztery jedenaste. Można sprawdzić, ja przypomnę, czy te tutaj um, gałęzie sumują Wam się, prawdopodobieństwa na tych gałęziach sumują Wam się do jedynki. siedem plus cztery, jedenaście, jedenaście jedenastych, pięć plus sześć, jedenaście jedenastych, wszystko jest ok. Prawa strona drzewa. Irysy <clears throat> pięć trzynastych, jeden wylosowany, no to zostanie cztery dwunaste. Krówki nieruszane, osiem dwunastych. Kolejny irys z prawdopodobieństwem trzy jedenaste, a krówki ciągle nieruszane, osiem jedenastych. No i ostatnio tutaj gałąź, krówka siedem jedenastych i irysów będzie cztery jedenaste. Drzewko już jest, to nadeszła pora do przeczytania polecenia. Oblicz prawdopodobieństwo, że będą to dokładnie dwa irysy i jedna krówka. Dwa irysy i jedna krówka. No to może być gałąź tak, krówka, irys, irys. Dwa irysy i jedna krówka, irys, irys, krówka. Dwa irysy i jedna krówka i jeszcze jedna gałąź, patrzcie. Irys, krówka, irys. Czyli mamy trzy gałęzie. Po gałęziach prawdopodobieństwo liczymy mnożąc. P O D A. osiem trzynastych razy pięć dwunastych razy cztery jedenaste. Plus kolejna gałąź. pięć trzynastych razy osiem dwunastych razy cztery jedenaste i dodać pięć trzynastych razy cztery dwunaste i razy osiem jedenastych. Wspólny mianownik dość duży. Mamy dwanaście razy trzynaście i razy jedenaście. To jest tysiąc siedemset szesnaście. <clears throat> A u góry jest tak. pięć razy osiem razy cztery, sto sześćdziesiąt plus pięć razy osiem razy cztery, no to to samo, sto sześćdziesiąt. pięć razy osiem razy cztery, też to samo. To tak naprawdę mamy sto sześćdziesiąt razy trzy. czterysta osiemdziesiąt przez tysiąc siedemset szesnaście. No, można by popróbować skrócić przez cztery na przykład. Pewno dwie cyfry nam się dzielą tutaj przez cztery. No to kolejne drzewko za nami. Jesteśmy już chyba gotowi na zadanie z podręcznika.
Zadanie wygląda tak. Po podwórku chodziło osiem kogutów i dwie kury. Pies wpadł na podwórko i... Oj. Pies wpadł na podwórko i zaczął gonić dwa ptaki. Oblicz prawdopodobieństwo. To jest mój skrót od prawdopodobieństwa, jak ktoś jeszcze nie wie, że były to w podpunkcie A dwa koguty, w podpunkcie B kogut i kura. No to zaczynamy. Po podwórku chodziło osiem kogutów i dwie kury. Pies wpadł na podwórko i zaczął gonić dwa ptaki. Mamy obliczyć, jakie to konkretnie ptaki były. Pies po podwórku chodziło osiem kogutów i dwie kury, także już wypisałam dane. No to tak, pierwszego ptaka najpierw pies goni, to może być albo kogut, albo kura. Następnie mamy drugi ptak, który został wylosowany i wybrany przez psa. To jest kogut albo kura. Bardzo życiowe zadanie. Obliczmy prawdopodobieństwo. Wszystkich ptaków na początku było dziesięć, kogutów było osiem, czyli mamy prawdopodobieństwo osiem dziesiątych, a kury mamy dwie. Teraz obliczamy dalsze prawdopodobieństwo. Jeśli koguta już jednego ten pies wybrał, no to następnego wybiera z prawdopodobieństwem siedem dziewiątych, no a kury były nieruszane, czyli dwie dziewiąte. Teraz jeśli jedna kura była już goniona, no to następna została nam tylko jedna i ona jest goniona z prawdopodobieństwem jedna dziewiąta, a koguty nieruszane osiem dziewiątych. No i patrzcie, jak to się fajnie do tej jedynki sumuje. Można sobie szybko siebie sprawdzić, czy się nie pomyliliście. Oblicz prawdopodobieństwo, że były to dwa koguty. No to P O D A to jest gałąź ta po lewo, dwa koguty, osiem dziesiątych razy siedem dziewiątych. No to osiem mamy razy siedem, pięćdziesiąt sześć dziewięćdziesiątych.
P od B, kogut i kura. Kogut i kura. Kogut i kura, kura lub kogut. To dwie gałęzie. osiem dziesiątych razy dwie dziewiąte dodać dwie dziesiąte razy osiem dziewiątych. osiem razy dwa, szesnaście dziewięćdziesiątych, dodać szesnaście dziewięćdziesiątych. To mamy trzydzieści dwie dziewięćdziesiąte. No to tyle tutaj wyszło, te prawdopodobieństwo z podpunktu B. Jakieś może zadanie z podręcznika. Przygotowano trzydzieści losów, z których tylko cztery są wygrywające. Jakie jest prawdopodobieństwo, że kupując dwa losy otrzymasz dwie wygrane? Przygotowano trzydzieści losów, z których tylko cztery są wygrywające. Jakie jest prawdopodobieństwo, że kupując dwa losy otrzymasz dwie wygrane? No to mamy tak, trzydzieści losów i wśród nich są cztery wygrywa-, wygrywające. No to jeśli mamy cztery wygrywające, no to przegrywających oczywiście mamy dwadzieścia cztery i wygrywające cztery. Kupujemy dwa losy. No to możemy kupić los przegrany albo wygrany. To jest kupno pierwszego losu. No i kupujemy drugi los, czyli może być to los przegrany i wygrany, przegrany i wygrany. Jakie prawdopodobieństwo wygranej? No to cztery trzydzieste, przegranej dwadzieścia sześć trzydziestych. Jeśli kupiliśmy jeden los wygrany, no to zostało tych losów wygranych trzy dwudzieste dziewiąte, a przegrane były nieruszane, czyli dwadzieścia sześć dwudziestych dziewiątych. Jak kupiliśmy los przegrany, no to teraz kolejny przegrany to jest dwadzieścia pięć dwudziestych dziewiątych, a wygranych mamy ciągle cztery. W zadaniu było, że chcemy wygrać tak na całego, chcemy mieć dwa losy wygrane. Czyli to jest ta gałąź po prawo. P O D A, prawdopodobieństwo kupna dwóch losów wygranych, to jest cztery trzydzieste razy trzy dwudzieste dziewiąte. No i pomnóżmy sobie trzydzieści razy dwadzieścia dziewięć, trzydzieści razy dwadzieścia dziewięć to jest osiemset siedemdziesiąt, a u góry mam dwanaście.
Czyli takie zadanie nietrudne, ale zauważcie, że też na drzewko. Jakie zadania liczymy drzewkiem? Zdarzenia wieloetapowe. Kiedy coś nam się powtarza, jakaś sytuacja, losujemy kilkukrotnie, wybieramy kilka osób spośród jakiejś grupy, przyporządkowujemy coś jak, jakiejś grupie osób i kilka razy coś powtarzamy. To wtedy najłatwiej jest to obliczyć drzewkiem, szczególnie na poziomie podstawowym, bo na rozszerzeniu mamy jeszcze trochę inne narzędzia, typu na przykład jakieś kombinacje czy coś takiego. Tutaj drzewko, prawdopodobieństwo klasyczne, pozwala na rozwiązanie naprawdę dużej ilości zadań. Mam nadzieję, że troszkę Wam się w głowie rozjaśniło. Jeśli nie, można jeszcze sobie raz ten filmik obejrzeć. Będzie praca domowa e, zadana też, żeby sobie poćwiczyć. Będziemy to też kontynuować. Są zadania też trudniejsze, co by nie powiedzieć fajniejsze, ale to na następnej lekcji. Także na razie dziękuję i pozdrawiam.